Opatrný František nakupuje jen tehdy, když je všechno podle jeho představ. Důvěřuje jen tomu, co je prověřené. Proto si vybírá Allegro, kde pro něj a další jako je on ověřujeme všechny prodejce. Když něco, tak Allegro.
Zobaczcie, jak ten osobnik w swoim naturalnym środowisku i w pełnym skupieniu kupuje nowe buty. To charakterystyczne zachowanie dla gatunku łowcy okazji.
Z apką Hypi stać mnie na więcej.
Nike Air Max TW za jedyne 260 zł przecenione z 750. Bluza Adidas za 79 zł przeceniona z 329. Adidas Yeezy Boost za 329 zł przecenione z 1099. Te oraz inne mega okazje można było znaleźć w aplikacji Hypi. Pobierz ją dziś i bądź na bieżąco z najlepszymi promocjami modowymi.